Cześć, nazywam się Anka Cieślak i jestem ambasadorką Mitsubishi. Dlatego witam Was dzisiaj serdecznie na pierwszym zlocie Mitsubishi w Bronisławowie. Mamy cały dzień fantastycznych tras, tras terenowych, tras turystycznych. Będą tutaj się ścigać i prawdziwi hardkorowcy, fajterzy i rodziny z dziećmi, takimi malutkimi dzieciaczkami. Była przed chwilą taka mała dziewczynka, która powiedziała, że będzie razem ze mną jechać. Słuchajcie, przed nami przygoda. Pokażę Wam, jak to wygląda. Chodźcie. Jesteśmy teraz w miasteczku 4x4 Mitsubishi. To właśnie tutaj można przetestować takie samochody jak L200, prawdziwe smoki, ale naprawdę powiem Wam szczerze, każda kobieta poczuje się dobrze w tym samochodzie. Jejku, jaka to jest przyjemność, jakie to jest fajne. Jazda tymi samochodami powoduje, że ja zaczynam normalnie oddychać.
Tak, ale wiesz, jakie to jest rozluźnienie wszystkiego? Jak po całym tygodniu takiego ciężkiej pracy pojedziesz sobie w teren, powyżywasz się coś w tym błocie i...
Tak! Tak. Absolutnie się teraz z tym zgadzam. Tutaj znajdują się specjalni instruktorzy, którzy pomogą nam wjechać pod górę. Ja już mam ten wjazd za sobą, myślałam, że nie dam rady, ale udało się.
Prosto. Dodaj, dodaj, dodaj.
Cały czas prosto.
Dodaj, dodaj, dodaj. Dodaj. Odpuść gaz, odpuść gaz.
Jest! Wjechałam!
I teraz ostro w lewo i...
<laughs> Man! Wjechałam! <laughs> Drodzy Państwo, jest ze mną pan prezes Mitsubishi, pan Yasuyuki Oyama. Jeśli pozwolicie, zadam dwa pytania. Myślę, że też chcielibyście poznać odpowiedź na nie. Why did you organize this jamboree here?
Yes, we thought that it may be a very good idea to join all the Mitsubishi owners in the same place at once, and so that we can convey the spirit of Mitsubishi.
Great. Perfect. And the second one, what kind of attraction you have here for people?
Yes, we have various kinds of models in our lineup. So we prepared three kinds of routes. One is sports, another is off-road, another is touristic, so that all Mitsubishi owners can enjoy our plan.
Oni to robią na czas, nie?
Na czas, tak.
Tu. I teraz ten pachołek.
Na tamtą latarnię jedziemy.
Aha.
I za latarnią skręcamy w prawo.
Mhm. Kto by pomyślał, że dziewczyna, która jest aktorką, będzie się ścigać.
<laughs>
Moi drodzy, za to, że spędziliście z nami dzisiejszy dzień, chcieliśmy razem z prezesem podziękować Wam po japońsku. Dlatego zaraz to uczynimy i mam nadzieję, że na następnym zlocie spotkamy się w realu. Do zobaczenia, cześć!